Dzień dobry, z tej strony Dorota Mirska, portal naturalnie o zdrowiu kropka p l. Ze mną jest Magdalena Wojciechowska-Budzisz, nasza wspaniała ekspertka z dziedziny medycyny chińskiej, ziołolecznictwa i homeopatii.
Dzień dobry, witam Was, kochani.
Magda, dzisiaj w naszym cyklu ziołowym będziemy mówić o zielu, o roślinie leczniczej, którą kochasz chyba najbardziej, bo chyba w każdym z Twoich tekstów jest, ale wypijcie herbatę z krwawnika.
Leczniczej. Bardzo.
Słuchajcie, nazwa taka dosyć krwawa i chyba nie bez kozery, nie bez kozery.
Ale nie bez uzasadnienia, tak, tak.
Pachnie średnio, wygląda też bardzo niepozornie, natomiast słuchajcie, jest to jedno z najstarszych ziół znanych ludzkości, ponieważ zostało znalezione w grobach neandertalczyków, więc ponad no, miliony lat temu w ogóle już ludzie wykorzystywali do leczenia właśnie to zioło. A jego łacińska nazwa Achillea millefolium, tak?
Lium, dokładnie.
<laughs> Ta, ten, ta pierwsza część Achillea właśnie y, pochodzi od nazwiska Achillesa, od imienia Achillesa, greckiego półboga, półczłowieka, który uchodził za osobę nieśmiertelną i nie imały się go różne rany. Nie można go było zranić, tylko w piętę.
Miał swoją piętę achillesową.
Miał piętę achillesową i on dlatego był taki nieśmiertelny, ponieważ właśnie korzystał z ziela krwawnika, dlatego nie można go było zranić, ale też jest ziele krwawnika nazywane zielem żołnierskim, ponieważ po prostu w najprostszy sposób obmywano, opatrywano ranę i dawano napar do picia żołnierzom podczas różnych walk, żeby przyspieszyć gojenie tych ran.
Już w starożytności.
Już w starożytności.
Tak, już w starożytności.
Więc Magda, powiedz mi, w jaki sposób dzisiaj, bo zastosowań krwawnika mamy całe mnóstwo, ale jak on wpływa na tę naszą krew?
Zgadza się. To prawda.
Co, co ten, ten, ta nazwa tutaj nam mówi?
E, zaraz się tak odno-, odniosę się do tej nieszczęsnej albo szczęsnej nazwy krwawnik. Faktycznie ta nazwa łacińska Achillea millefolium, pierwszy człon pochodzi od Achillesa, natomiast drugi, co może też być ciekawe, millefolium oznacza po łacinie tysiąclistny. I to, jak sobie spojrzycie na te drobniusieńkie, takie pierzaste listki krwawnika, zresztą po których najłatwiej go rozpoznać, bo faktycznie te kwiatki są takie drobne, niepozorne, wtedy, wtedy będziecie wiedzieli, że to jest ten tysiąclistny krwawnik.
Krwawnik można również rozpoznać po zapachu, bardzo takim nieprzyjemnym, <laughs> ale y, ogólnie ziele można, no może nie to, że im brzydsze, tym lepiej działa, ale krwawnik faktycznie do najpiękniejszych nie należy.
To właśnie mówię średnio.
Również nie należy do najsmaczniejszych, a pomimo wszystko jest naprawdę moim ulubionym zielem.
Bo ono ma, ma smak gorzki w medycynie chińskiej, tak?
Ma smak gorzki, tak. I jest ulubione, mm, no nie tylko dlatego, że polecam je <laughs> wszystkim, bo zawsze mi pasuje, ale również ja sama piję je bardzo często i korzystam z niego praktycznie przez okrągły rok.
Mhm.
Staram się oczywiście zbierać, jeżeli mam dostęp do jakichś naturalnych, takich czystych środowisk, a jeżeli nie, to po prostu kupuję z zaufanych źródeł suszone ziele krwawnika i parzę sobie napary.
I powiedz właśnie, co on zawiera w sobie takiego, że leczy?
Że leczy. Krwawnik przede wszystkim zawiera olejek eteryczny, który jest odpowiedzialny za jego działanie przeciwdrobnoustrojowe. Działa przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybiczo, dlatego też tak doskonale sprawdza się w gojeniu ran, no bo też zapobiega zakażeniom bakteryjnym.
I przeciwzapalnie.
Tak, za jego działanie przeciwzapalne odpowiedzialne są kwasy organiczne, takie jak kwas salicylowy albo na przykład chamazulen, który jest y, związkiem występującym również w rumianku.
Mhm.
A krwawnik należy do tej samej rodziny co rumianek, więc będziemy się spodziewać tego, że ta grupa roślin będzie wykazywała dosyć specyficzne działanie przeciwzapalne. I również taka ciekawa, taki ciekawy alkaloid o nazwie achilleina, co łatwo <laughs> zapamiętać, który jest odpowiedzialny za działanie hamujące krwawienie, czyli taki po prostu naturalny tampon na rany. I te wszystkie związki warunkują działanie lecznicze surowca. Surowiec, jak powiedziałaś, jest surowcem gorzkim, więc też będzie nam wspomagał procesy trawienne. Będzie działał żółciopędnie, będzie likwidował różnego rodzaju problemy trawienne, wzdęcia, e, niestrawności, będzie łagodził skurcze, bóle skurczowe brzucha, kolki i tak dalej, i tak dalej. Ale faktycznie, faktycznie to, to zastosowanie jest wszechstronne, bo jest i zewnętrzne, w przypadku właśnie ran, otarć, skaleczeń, przecięć i tak dalej. I można go również stosować do picia do wewnątrz.
Ale powiedz mi, jeżeli zbieramy sami, no teraz jest sierpień, końcówka sierpnia, mnóstwo jest krwawnika na łąkach, to y, bierzemy te kwiatuszki, czy właśnie te tysiąclistne listeczki?
Surowcem, surowcem jest całe ziele y, krwawnika, więc można, y, można je po prostu zebrać, ususzyć ładnie do góry nogami, czy tam do góry y, kwiat, kwiatuszkami w przewiewnym jakimś suchym miejscu, Pociachać sobie na takie, no żeby potem do zaparzania było łatwiej, tak?
Aha.
Jak kupicie gotową mieszankę do zaparzania, to zwróćcie uwagę na to, żeby to nie był taki drobny pył, tylko żeby to były po prostu faktycznie pokrojone łodyżki razem z tymi listkami, żeby te części anatomiczne rośliny były widoczne i z tego właśnie robimy sobie po prostu gorący napar.
Mhm. Zaparzamy, wrzątkiem zalewamy, przykrywamy spodeczkiem dziesięć minut, czyli tak jak tradycyjnie każdy napar.
Tak, tak, zalewamy. Tak, tak. Tradycyjny napar ziołowy.
Mhm.
Ja zawsze korzystam z takiego specjalnego, z takiej szklanki z zaparzaczem i z przykryweczką i po prostu zalewam, zostawiam na dziesięć piętnaście minut i, i sobie piję.
A można też właśnie tym samym naparem przestudzonym oczywiście można przemywać właśnie rany, skaleczenia, otarcia.
Tak, tak, tak. Jeżeli chodzi o, o stosowanie zewnętrzne, to albo możemy użyć tego naszego naparu, odwaru do, stos-, do, do przemywania chorych miejsc, albo wyciągu, bo też jest dostępny, gotowy wyciąg sporządzony z ziela krwawnika i równie świetnie działa.
Magda, nazywany jest też nie on pierwszy, ale i też nie ostatni, ale jest nazywany ziołem przyjaznym dla kobiet.
Tak.
Czym nam pomaga i dlaczego właśnie my powinnyśmy go sobie popijać?
No, to nie będzie pewnie wielką niespodzianką, <laughs> jeśli powiem, że pomaga kobietom w tym, co im najbardziej przeszkadza, czyli w bolesnym miesiączkowaniu i w dolegliwościach menopauzalnych. Krwawnik faktycznie możemy śmiało nazwać przyjacielem kobiet, ponieważ ma on, tu, tu również może to się, można się trochę odnieść do jego nazwy związanej z krwią, ponieważ krwawnik bardzo ładnie reguluje krwawienia miesięczne. I celowo mówię tutaj reguluje, ponieważ w zależności od tego, jakie jest podłoże chorobowe, może albo łagodzić obfite i szczególnie bolesne miesiączki, a w momencie, kiedy mamy zaburzenia miesiączkowania polegające na tym, że menstruacja jest zbyt skąpa albo w ogóle jej nie ma, wtedy może to krwawienie nasilić, wywołać. I z tego też powodu ostrożne powinny być kobiety w ciąży, żeby jednak krwawnika w tym czasie nie stosowały, bo krwawnik bardzo nasila tutaj to przekrwienie i przepływ krwi w obrębie dróg rodnych, no i też może trochę niepotrzebnie zastymulować właśnie u kobiety w ciąży to krwawienie, więc, więc lepiej unikać. Ale jeżeli mamy jakiekolwiek problemy z bolesnym miesiączkowaniem, skąpym, obfitym, takim, które wynika z tego zastoju krwi, czy to jest na przykład w endometrium, w endometriozie, czy w zespole policystycznych jajników, jak najbardziej wtedy krwawnik y, możemy sobie popijać. Też mówię celowo popijać, ponieważ zazwyczaj jeżeli stosujemy krwawnik tak dzień po dniu, to powinniśmy się ograniczyć do dwóch tygodni. A jeżeli i potem przerwa, tak.
I potem przerwa. Ile? Tydzień?
Tak, tydzień, dwa tygodnie, a najlepiej po prostu popijać go sobie tak od czasu do czasu. U mnie to jest najczęściej trzy do czterech razy w tygodniu i jest okej, bo jakoś żyję, dobrze się miewam, <laughs> więc, więc tak jest okej. Ale też oczywiście jest to jakby nie było ym, Roślina o, o silnych właściwościach leczniczych, więc nie możemy jej przedobrzyć.
Ale ma też działanie przeciwskurczowe, tak?
Tak, jako zioło, tak. Tutaj y, ma działanie przeciwskurczowe i w obrębie dróg rodnych, i w obrębie na przykład przewodu pokarmowego. Dlatego świetnie działa przy bólach żołądka, przy kolkach żołądkowych, jelitowych, przy jakichś właśnie takich stanach spastycznych, które skutkują e, skurczami, biegunką, niestrawnością.
Czyli przy bólach żołądka jakiś? Mhm.
No i właśnie też ułatwia, ułatwia trawienie. E, Działa przeciwskurczowo na drogi żółciowe, wspomaga pracę wątroby, wspomaga trawienie. No, nie mówiłam, że jest świetny? <laughs>
Słuchajcie, tutaj jest teraz idealny moment, żeby uzupełnić naszą ziołową apteczkę na jesień i na zimę, ponieważ krwawnik pomoże nam też przy schorzeniach typowo jesienno-zimowych, przy infekcjach górnych dróg oddechowych.
O!
Magda, kiedy warto zastosować taką herbatkę z krwawnika?
Otóż to. Krwawnik warto zastosować właśnie jak już coś nas bierze. Co ja przez to <laughs> rozumiem? Jak przychodzimy do domu przemarznięci, przewiani, przemoczeni i czujemy, że już mamy dreszcze, że już tak najchętniej byśmy się położyli do ciepłego łóżka albo wzięli ciepłą kąpiel, czyli pora na, pora na rozgrzewkę. I wtedy faktycznie gorąca herbata z krwawnika może w porę zapobiec rozwinięciu się symptomów infekcji górnych i dolnych dróg oddechowych. Również jeżeli już jest istniejąca, rozwinięta infekcja, na przykład z gorączką, wdrożenie krwawnika do leczenia jest bardzo dobrym pomysłem, ponieważ działa on silnie rozgrzewająco, przez co będzie działał napotnie i naturalnie obniży nam gorączkę. Jedynie taka moja rada, żeby w tej właśnie sytuacji krwawnik pić naprawdę gorący. No nie tak, żeby się poparzyć, wiadomo, ale żeby to nie był letni, letnia herbatka, tylko naprawdę, żeby to była bardzo ciepła herbata, po której się spocimy. Według medycyny chińskiej krwawnik ma właśnie działanie rozgrzewające, przez co ma to, to działanie napotne, przez co może usunąć patogen z wnętrza organizmu na zewnątrz, ale również ma działanie wysuszające, ponieważ jest ziołem gorzkim i w związku z tym jest świetnym remedium na wszystkie dolegliwości, które przebiegają z obecnością śluzu. Czy to będzie zwykły katar, czy zapalenie oskrzeli, czy zapalenie zatok, czy mokry kaszel z takim trudną flegmą do odkrztuszenia.
Mokry kaszel. Mm.
Wtedy ten krwawnik nie dość, że zadziała przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie, przeciwbólowo to i rozgrzewająco, to jeszcze dodatkowo osuszy nam drogi oddechowe i sprawi, że poczujemy się lepiej.
Czyli, moi drodzy, szukamy łąki czystej, z dala od przemysłu, zawsze to powtarzamy.
Nie zbierajmy krwawnika, który bardzo sobie lubi rosnąć przy takich drogach, y, gdzie jeżdżą samochody, zakurzonych i, i przy tym ten kurz to najmniejszy problem.
Zakurzonych. <laughs>
Największy problem to oczywiście spaliny i ołów i wszystkie substancje, które się dostają z rur wydechowych do tych roślin, więc szukamy czystej łąki, zbieramy krwawnik, suszymy, łamiemy na kawałeczki, przechowujemy w papierowych torebkach w suchym miejscu czy w metalowych,
Spaliny, tak. Tak jak ja osobiście przechowuję w słoiku.
w słoiku zakręcone.
Po prostu w szczelnie zakręcanym słoiku i takim, że lubię widzieć moje zioła w tych słoikach, dlatego po prostu no wolę te słoiki <laughs> jakieś wydają mi się. I on tam naprawdę świetnie się przechowuje, bo ma tam sucho i ciepło i szczelnie i sprawdza się takie przechowywanie przez cały rok.
Zapraszamy, korzystajcie z darów natury i zapraszamy na kolejny filmik, gdzie opowiemy o dziewannie.
I życzymy smacznego przy piciu gorzkiego krwawnika.
I wszystkiego zdrowego.
Pa!